Widzicie nasz balon? Naprawdę? Gdzie?
Tak, coś takiego. Też go widzę. O tam! On jest w stodole olbrzyma.
Chodźcie, trzeba odzyskać rękawiczkowy balon.
Wcale się nie boję, wcale się nie... No może odrobinę. To olbrzym.
Chyba nie chcesz go obudzić.
O, pewnie, że nie. A wiesz co? Mam świetny pomysł. Ja sobie spokojnie zaczekam na zewnątrz, to znaczy stanę na straży, czy coś takiego, a ty tymczasem...
Mówiłeś, że się